jeden. Scena walki Ironmana z Thorem w lesie była jedną z najbardziej skomplikowanych do nakręcenia. Robert Downey junior nalegał, żeby jak najwięcej ujęć zbroi było prawdziwymi elementami kostiumu, a nie C G I. Problem w tym, że Chris Hemsworth miał w tym czasie trening z młotem, który był o wiele cięższy niż filmowy rekwizyt. W rezultacie wielokrotnie uderzał za mocno i dublerzy Downeya narzekali, że scena przypominała prawdziwą bójkę. dwa. Mark Ruffalo nie nagrywał samego głosu w studiu, odtwarzał Hulka w technice motion capture, chodził po planie w szarym kombinezonie z czujnikami, a na głowie miał specjalny hełm z kamerą. Dzięki temu inni aktorzy mogli reagować na jego ruchy i mimikę. To był pierwszy raz, gdy Hulk w całości został stworzony w C G I na podstawie gry aktora. Wcześniej w M C U używano modelu komputerowego niezwiązanego całkowicie z odtwórcą. trzy. Chociaż Wielka Bitwa o Nowy Jork wygląda jak prawdziwy Manhattan, większość scen kręcono w Albuquerque w Nowym Meksyku. Miasto miało podobny układ ulic i pozwoliło ekipie łatwiej zamknąć całe kwartały. Na miejscu odtworzono charakterystyczne witryny sklepów i szyldy, jedynie kilka ujęć nakręcono faktycznie w Nowym Jorku, reszta to sprytne połączenie dekoracji i C G I. cztery. Robert Downey junior słynął z improwizacji, często dodawał swoje teksty. Jednym z najsłynniejszych momentów jest scena w laboratorium, gdy Tony Stark podaje wszystkim borówki. Tego nie było w scenariuszu. Aktor sam wniósł na plan paczkę i zaczął częstować pozostałych, a ekipa zdecydowała się zostawić to w filmie. Ta drobna improwizacja jeszcze bardziej podkreśliła charakter Tony'ego Starka. pięć. Słynna scena po napisach, w której bohaterowie jedzą szawarmę, została dokręcona już po premierze filmu. Ekipa zebrała się kilka dni przed wejściem produkcji do szerokiej dystrybucji. Chris Evans miał wtedy brodę do innego filmu, więc w ujęciu siedzi z ręką zasłaniającą twarz, żeby ukryć charakteryzację. Ten mały żart stał się jedną z najpopularniejszych scen po napisach w historii M C U.